Szczeniak rozbroił właścicieli swoją reakcją na wyznanie miłości. Zwierzęta ciągle nas zaskakują i często są źródłem naszego dobrego humoru czy uśmiechu. Nasze serca są szczególnie wrażliwe na kontakt z naszymi małymi przyjaciółmi. Pewna para podzieliła się w sieci niesamowitym filmikiem nagranym zupełnie przypadkiem. Wydaje się, że większość zabawnych nagrań krążących po internecie powstała w wyniku nieprzewidzianych zdarzeń. Szczeniak będący gwiazdą tego krótkiego filmu siedzi u swojej pani na rękach i jest ubrany w zabawne ciuchy. Piesek powala nie tylko swoim uroczym wyglądem, ale także niesamowitymi zdolnościami. Szczeniak odpowiedział na wyznanie miłości swojej właścicielki. Szczeniak i jego pani na początku nagrania droczą się ze sobą, to widok bardzo popularny w domach wielu właścicieli psów. Kto z nas nie rozmawia ze swoimi pupilami i nie zadaje im pytań? Bardzo często wśród opiekunów tych czworonogów jest także naśladowanie ich dźwięków, niby proste zajęcia, a zawsze gwarantuje świetną zabawę. Pod koniec dziewczyna postanawia powiedzieć psu, że go kocha, a ten ku jej zaskoczeniu wydał z siebie dźwięki, które naśladowały jej słowa. Wsłuchując się w to, co wydobywa się z małego pyszczka, wyraźnie można usłyszeć I love you. Partner dziewczyny wszystko nagrał, jej reakcja jest bezbłędna. Dalszy ciąg tekstu pod galerią, zwierzęta są niesamowite. Psiak postanowił przełamać stereotypy. Od dziś nie tylko papugi powinny być kojarzone z naśladowaniem ludzkiej mowy, jak widać nie jest to uzależnione od gatunku zwierzęcia. Właścicielka trzymająca szczeniaka na rękach nie była w stanie opanować swoich emocji, słysząc jego reakcję na wyznanie miłosne. Początkowe zdziwienie ustąpiło miejsca ogromnemu wzruszeniu, z jej oczu popłynęły łzy, a wszystko zostało uwiecznione na filmie, który zdobywa w sieci coraz większą popularność.
2. Dramatyczny apel dyrektora szpitala. Auto wjechało w wózek z 1,5-rocznymi bliźniakami. Właściciele chętnie dzielą się filmami ze swoimi pupilami. Zwierzęta i ich wybryki to jeden z najbardziej popularnych tematów w całym internecie. Rozkoszne czworonogi dostarczają nam wielu powodów do uśmiechu i obdarzają nas bezwarunkową miłością. Często zdarza się, że zapominają o tym, że nie są ludźmi i chcą uczestniczyć w życiu rodziny na takich samych zasadach jak dzieci. Popularne jest w internecie nagranie, gdzie pies decyduje się. Jednak szczeniak wyznający miłość swojej właścicielce ma szansę pobić go w rankingu słodkości.